Witajcie, moi kochani, dzisiaj porozmawiamy o Alfie. Fighteru, który kiedyś był silny po prostu, myślę, że nigdy jakoś nie był jakoś mega broken, ale był po prostu silny. Teraz jest totalnie zapomniany i ta skórka właśnie to potwierdza. Rzadko kiedy jest widziana, jest z sezonu 6. I słuchajcie, to co fajne akurat ma Alpha, bo skupimy się na jego zaletach najpierw. To jego pasywka, bo on zadaje true damage przeciwnikom. Ta jego beta, ten latający coś. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, jakiś dron czy coś takiego. Ale dalej, słuchajcie, ma na zasięgowy skill ten pierwszy. Ma całkiem fajny zasięg ten skill. Dużo jakoś nie bije, ale ma fajny zasięg i to też fajnie działa z jego pasywką, nie? Bo czasami dasz ten pierwszy skill i ten beta też się rzuca na przeciwnika i no, zadaje true damage, więc to boli po prostu. Drugi skill jest obszarowy i z niego też się fajnie leczy. I słuchajcie, to co ciekawe jest, to on się ulecza z obrażeń magicznych. Więc tak idzie na myśl, żeby spróbować kiedyś pod AP go zbudować, totalnie pod jakby nawet tanka, z jakąś tam domieszką leczenia magicznego, nie wiem, jakiś może spillvamp czy coś takiego i zobaczcie, jak to działa, bo jestem bardzo ciekaw. No my nim dzisiaj pójdziemy pod AD. I słuchajcie, jego ultimate, który też daje mu troszeczkę mobilności. Ale ta mobilność, no niestety problem jest taki, że on bardzo długo tego swojego ultimate'a kastuje, czyli on ten ultimate jakby zanim on jakby użyje ultimate'a, to już przeciwnicy wiedzą, że tutaj właśnie będzie leciał ultimate i łatwo jest dosyć to ominąć, więc no a generalnie też to bije dosyć dużo, więc lepiej byłoby to używać w agresji, aniżeli w defensywie, tak, bo to jest po prostu ultimate, to powinna być umiejętność, która jest najsilniejsza i powinna być używana właśnie w teamfightach do raczej po prostu gwałcenia przeciwników, tak? Więc ciężko uznać to jako taką mobilność, bo to jest po prostu jego ultimate i też w sumie ma swój cooldown, tak? Dobra, słuchajcie, przejdziemy, słuchajcie, teraz, bo Alfie, słuchajcie, nie ma co gadać, tak? To jest fighter, jest dosyć też łatwy do gry, nie ma tutaj co dużo o nim pierdzielić. Słuchajcie, emblemę bierzemy fightera, niektórzy też mogą grają sobie z asasynem. Ja wam polecam fightera, jeżeli macie możliwość. Na Speedvampa bierzemy maestrię, bo jak wiecie, on się dużo leczy. Ze wszystkie skille ma jakby obszarowe, co jest mega fajne. I po prostu wszystkie jakby jego obrażenia są ze skilli, więc ten Speedvamp będzie naprawdę na pewno przydatny. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o builda, to gdzie ten alfa jest?
Tutaj. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o builda, to ja mam tutaj takiego builda jednego. I ten też jest fajny. Ten jest chyba od globalnych graczy. Jak widzicie, oni lubią właśnie buciki na obronę. Ja kupuję buty na mana regen, bo po prostu lubię, ale możecie sobie kupić buty na obronę. Zwykłą też są super, na obronę magiczną też będą działać na pewno. Endless Battle, Bloodlust i Wings, tak, czy skrzydełka. Czyli widzicie, trzy itemy pierwsze i oni tak wszyscy kupują, są na Spell Vamp, Vamp i tym podobne, tak, czyli po prostu na efekty jego leczenia. Co jest dosyć zrozumiałe, bo bije po prostu ze skilli. I to też jakby te itemy wszystkie, jak widzicie, one nie wyglądają jak obrażenie, jako przedmioty obrażeniowe, ale te przedmioty fajnie też się nadają, bo dają mu tankowatość tak naprawdę. Nie? Jak się leczysz, to masz więcej HP i tak dalej, więc jesteś bardziej tankowaty. I tutaj zielony mieczyk, lubią też ludzie kupować. I coś na defka, tak? To też super na nim działa na pewno, nie? Ja pewnie użyję sobie tego builda, bo po prostu mi się podoba. Z tym Blade of the Heptaseas sobie spróbuję. Nie wiem, czy to będzie do końca działało, ale może to mieć jakiś sens, tak? Jakiegoś też ultimate auto atak i to może mieć jakikolwiek wtedy sens, ale generalnie ten ostatni build powinien być najlepszy na nim. No dobra. To słuchajcie, tyle. Co oni tutaj mają? Słuchajcie, mamy Retribution. Jeżeli się jeszcze nie przywitałem, bo pewnie zrobię jeszcze jakiś wstęp, to się przywitam. Cześć, jestem Acner i nagrywamy dzisiaj Alfę A do Z. Więc tak. I to już jest na nowym kliencie, więc już grałem wcześniej, to troszeczkę są lagi na tym kliencie. Trochę tak się zacina, jakby nie wszystkim tak szybko ładuje, jak powinno. Jedyny plus jest taki, że sama ta animacja wstępu do gry, jak włączasz grę, to jest dużo, dużo szybciej. I słuchajcie, z czego słynie w ogóle Alpha? Aż ciężko powiedzieć, słuchajcie, z czego on słynie. Ze Spellvampa, bo się dużo leczy z tego skilla. Cholernie się dużo leczy. Słuchajcie, ja sobie zagram tutaj solo. Solo sobie zagramy. Wziąłem Retribution. Dlaczego? Dlatego, że nikt w naszej drużynie Retribution nie wziął. A mi się przyda, zwłaszcza że przewidziałem, że będę na solo linii i tego buffa będę miał, więc to Retribution może mi się przydać. Szybciej się sfarmię, będę bardziej tankowaty i być może coś zdziałam konkretnego w grze.
Więc sobie zrobimy po prostu bufka. Krabik jest. Chciałbym krabika wziąć, ale pewnie tutaj ktoś zaraz przyjdzie. No ale spróbujemy, zobaczymy. Ach, jest. No i już nawet, słuchajcie, troszeczkę się leczę, no nie jest tak tragicznie, jak nawet na pierwszy poziom tego skilla, tak naprawdę, nie drugi już mam, ale się fajnie leczę. Jestem dosyć tankowaty. I to też jest, słuchajcie, to jest fajny skill, dlatego że czy więcej jest przeciwników przed tobą, czy stworów, czy po prostu przeciwnych heroesów, to ty się więcej leczysz, tak, bo ty za każdego dostajesz heala oddzielnie. Więc to jest super, to jest super. No niestety jest troszeczkę to wolna postać, po prostu wolna postać, nie masz jakiegoś takiego dasha, którego możesz użyć, nie wiem, co 5 sekund na przykład. Już od początku, tak jak Harry, co chwila sobie po prostu może latać gdzie chce. O, i tutaj im pomożemy. Natalia tam chyba jest jeszcze. O, kurde, mnie zaskoczyła. Słuchajcie, jeszcze jedna sprawa. Natalia. O, no nawet tankowaty już jestem. Fajny ten alfa, fajny jest. Przyjemnie się gra. Mi się podoba ten alfa akurat. Słuchajcie, jeżeli chodzi jeszcze o Natalię i Alfę, to Natalia w ogóle nie ma podjazdu do Alfy. Alfa robi Natalia jak chce. Co ta Natalia zrobiła? Dawać mi to. A, ten slow. Madzialenka dostała kissa. Na topie jest 5 solo. On za wolno będzie puszował, więc nawet spoko, jak wszyscy się zebraliśmy tutaj w jednym miejscu. Ja się teraz chcę sfarmić jak najszybciej, bo chcę mieć też przewagę po prostu nad nimi. Zwłaszcza, że ten meczek się nie zapowiada jakoś łatwo, mimo że tak się łatwo rozpoczął teraz, to myślę, że tutaj mamy takie piki, że no piki mają silniejsze moim zdaniem oni. Kurwa, Grok, ło. Pierdolony kurwa. Się we mnie wpierdzielił. I co? I nic nie mogłem zrobić. Ultimate'em też z tego nie wyjdę, tak? Jak on używa ten swój drugi skill. Tą kulę. W ogóle Alfa... Nie pamiętam, kiedy ostatni raz też widziałem tą postać na rankedzie w Mythical Glory. Może w niżej, troszeczkę jest częściej pikowana, ale tutaj w tej randze jest naprawdę, naprawdę rzadko kiedy pikowana. Więc jestem ciekaw, jak się sprawdzi. Na razie mamy dwa kissy, więc jest dobrze. Oczywiście, że buffa wezmę, oczywiście, że buffa wezmę, bo zwłaszcza, że ja idę pod obrażenia tym alfą. Mam manę i jest to po prostu mega, mega, mega alfa jest manożerny, więc to jest problem dla niego.
Że tyle tej many tyle zżera, dlatego te budki na manę kupuję. Ale kupujcie sobie na defekt, tak jak chcecie, tak? Ja po prostu dużo będę tutaj gdzieś biegał, pomagał na pewno też. No ale teraz nam się po prostu bardziej opłaca spuszować, bo jakbyśmy zostawili tą wieżę, to miniony po prostu by ją powolutku sobie biły, a Natalia i tak też jakby spuszowała naszego mida. Może tutaj gdzieś być ta Natalia. Można ją znaleźć, ale ona i tak do mnie nie podejdzie, bo jak ona podejdzie, to ja ją zabiję. Słuchajcie, Alfa ma taką zaletę, jedną fajną zaletę, że jak chcesz w niego wjechać sam na sam, to on naprawdę jest ciężki do zabicia. Naprawdę jest ciężki do zabicia. I to nie jest lada wyzwanie. O! O kurde, jeszcze Petrify'a dał. I się wbije. Boom! Gusion. <laughs> Hehe. Nie no, super jest. To jest taki... Zobaczcie jak na moje HP, nie? Ja mam dopiero 7. poziom, jest 5. minuta. Słuchajcie, Alfa na pewno jest fajny do tego, żeby właśnie taki frontline tworzyć. Tworzyć po prostu frontline, który ciężko zabić, bo on sam po prostu jak ktoś ma jakieś tam mobility, to no nie da rady sobie. Natalia po prostu zjechała jak płatek. Easy, easy, powiem wam, że easy, nie? No i ta Natalia totalnie na mnie nie ma szans, nie? To jest fajne, że się nie boi tak naprawdę się tej kadży, tak, że mnie przyciągnie, bo jak oni mnie przyciągną i ja zdążę skastować mój drugi skill i ultimate, to ja mam już nie dość tego, że mam pół HP za jednym zamachem, to zadam też fajne obrażenia. Wow, ale mnie zaskoczył. O, a się wbiłem w czwórkę. W ogóle pada u mnie. Burza jest. Burza jest. No, Harry coś tam konkretnego w końcu zrobił. Słuchajcie, tak jeszcze przy okazji powiem wam, że niedługo będą live streamy, może nawet i dzisiaj, bo po prostu dowiedziałem się, że jest sposób, że te live streamy mogę robić, słuchajcie. Że mogę jakby grać na swoim internecie, mieć te 50 MS-a, nie mieć lagów tak naprawdę i streamować z Wi-Fi. Więc to jest mega, mega, mega dobry, mega miło. O, true damage, true damage, true damage.
Nie, no super, ta pasywa jego mega, mega spoko, mega spoko, mi się podoba mega ta pasywka. Jest wolny, słuchajcie, ale myślę, że jest grywalny, da radę nim grać. Zwłaszcza, że on naprawdę w tym teamfightie i sam jako frontline może dużo zdziałać i dużo stankować, więc to jest super, tak? No jest po prostu też wolny. Sam jako postać jest po prostu wolny. I ten ultimate, no to jedyne jego mobility. O wy kurde. Dobra, i wychodzimy, jelo. Chodźcie. I już całe HP. <laughs> To jest piękne, to jest piękne, to jest piękne. To mi się podoba. Report less. Co ten Grok tak płacze, w ogóle od lobby płacze? Bez sensu. Niech da nam przyjemność z gry, a nie drze się tylko. Bo muszę mutować ludzi. Turtle jest, ale nikt się o niego nie łasi. Może jakiś teamfight. O, Gusion tutaj obija nas strasznie. To będzie przegrany teamfight chyba. Chociaż Gusion nie ma jeszcze ultimate'a, ale u nas jakby nikt nie chce się wbić. Grok został obity szybko. O. I Gusion już może mieć ultimate'a, więc teraz znowu będzie wyrównana walka. I ta Leslie się dała zajebać dosłownie. No ale nie no, spoko, słuchajcie, pół HP zdejmuje jednym kombem, więc jest naprawdę dobrze. Ta Natalia walczy, ale ja mam tutaj trzy osoby na głowie z Madzialenką. I boom! Nie, no super, super, super. Naprawdę ciężko jest przed nim też uciec, jak on trafi właśnie tym swoim pierwszym skillem. I jeszcze ta beta wchodzi. Wow, ale zwaliłem. Ale spróbowałem, spróbowałem, naprawdę spróbowałem, zwłaszcza, że nie jestem jakimś alfa playerem, tak bym to nazwał. No jak wiecie, no generalnie to się gra jakimiś innymi czempionkami, ale tak dla odreagowania myślę, że taki alfa, coś nowego, mega przyjemnie mi się po prostu nim gra. Z tym, że no myślę, że nie możesz nie wykierować gry. To co na myślę, że jakby jest ok, ale jakby no to jest po prostu też fighter, tak? To jest taki typowy fighter, którym nie da się, myślę, że tak totalnie wykierować gry jak ADC, czy niektórymi magami, czy asasynem. Więc po prostu też troszeczkę tutaj na drużynę trzeba liczyć. Możesz wspierać swoją drużynę, ale to też po prostu zależy od innych, jak to wszystko się potoczy.
Uuu, Leslie dostaje Monciako. Ona dostała. Słuchajcie, w ogóle ta Leslie, ona ma Inspire. To jest najlepsze. Słuchajcie, Leslie w Mythicu, a nie, ona ma legendę. No nieważne. No dobra, no to nawet nie będę komentował, tak? Chociaż powinienem tak naprawdę, bo nawet, słuchajcie, jak ktoś ma już tą legendę, to powinien wiedzieć, że Leslie z Inspirem jest totalnie bez sensu. Jest totalnie bez sensu, bo no nie masz w ogóle drogi ucieczki, zwłaszcza przed Gusionem. Jak widziała Gusiona w przeciwnej drużynie, to już powinna pomyśleć, kurde, on chce, będzie mnie łapał, tak? Czy coś takiego, tak? Czy nawet Kurfakt będzie mnie łapał. Ale nie mam w ogóle ucieczki, to tak na logikę troszeczkę mogę przemyśleć to i wziąć po prostu albo flickera, albo nawet sprinta, a najlepiej byłoby, jakby wzięła po prostu Purify, bo teraz po prostu się gra Purify na przeciwne CC, tak? No ale cóż, nic jej nie powiemy. Jak widzicie, słuchajcie, ja zacząłem się troszeczkę trzymać bardziej drużyny, więc ja bym wolał właśnie z nimi troszeczkę tutaj z nimi pykać. Już tam idę. Mam nadzieję, że jakoś nic tam się strasznego nie stało. No, Kadża przyciągnęła Harita. Dobra, my wbijamy. Bum! He, ja z Madzią to będzie nic tam nie zrobił. Chociaż dużo obrażeń zadawali. Nie no, ciężko mnie zabić, ciężko. Dobrze. I leczę się. <laughs> To jest chore. To jest super, jeszcze true damage ma, nie? Czekaj. Wyczekaj. O nie. A tak mogło być pięknie. Uciekają przed alfą. No już prawie całe HP mam. Nie, no to jest akurat, to jest cudowne, że on tak się leczy, jest tak wytrzymały. Jest po prostu wytrzymały. No i gdzie ona jest? Nie ma. Dobra. Trzeba coś pokombinować, bo late game mogą mieć trudne dla nas, bo jest to Natalia, jak ona dobrze ogarnie, no to nas na push porobią. No i martwi mnie ta Leslie, żeby tą Leslie tak przypadkiem, bo ona też gra dosyć agresywnie, żeby jej po prostu tam nie przytargali, nie? O, Harith. No co, czy to jest Harith? Dlatego to jest meta. Kadża z Natalią nie mogli jej zabić w 13 minucie tak naprawdę, nie? Do Harita, który no nie jest jakimś pro Haritem też, tak?
O, a zabity. O, kichnąłem, przepraszam was. Musiałem po prostu kichnąć. O, spoczko. Chyba to już jest GG, myślę. No robimy ich jak chcemy. Nawet nie podchodzą do naszej lekcji, która ma Inspire. Przydałoby się Lorda zrobić. W piątkę jesteśmy, to a u nich dwójka nie żyje, więc byłoby po prostu idealnie, nie? O. A ja wziąłem, dobrze. Już się obawiałem, że nie wezmę. Nie mają szans. Z alfą. Alfa ich gania, ty normalnie, no. Kurwę, kadrze gania, normalnie alfa. Jeszcze Gusiona, chodź.
She's got some nice long hair, she's a bad chick.
Ja się wybałem.
All the boys stare, can't
Oż. Czy? A, beta go dobiła, ładnie. Na, na, na.
mattress. I just wanna
No chodźcie, no chodźcie.
have it. Rumors all around say her body is fantastic.
Ona chyba chce umrzeć. Ale zjebałem. Aj, aj, aj. Nie, no powiem wam, słuchajcie, że jest grywalny, tak? Bo myślę, że też odegrałem tutaj taką kluczową rolę wręcz, jak na fightera w tym frontline. Tylko teraz się zajebałem w akcji chyba. Za grubo wszedłem. Więc myślę, słuchajcie, że jest dosyć spoczko. Spoczko jest Alpha. Ma swoje wady, tak? Ale to dużo heroesów ma takie wady, nie? A czymś też trzeba grać. Nie ma co, kurczę, grać tylko, nie wiem, określoną liczbą postaci. No chyba, że po prostu tryhardujecie z rangą, czy też po prostu z gwiazdkami, no to wtedy wiadomo, że najlepiej jest grać tymi metapikami, tak? Ale jak gracie dla jakiegoś relaksu i chcecie się po prostu pobawić i też zagrać czymś, co po prostu jest grywalne, to myślę, że taki alfa na spokojnie można nim pykać. Spoko. Myślę, mega przyjemnie gra. Jestem też w ogóle zdziwiony, że on daje radę po prostu, tak? Więc jest to mega przyjemne. Botlane spuszowany ładnie.
Topa im trzeba teraz spuszować. Jak już, słuchajcie, przeciwnicy mają spuszowane na przykład dwa towery, na bocie im idzie jak w tym przypadku, to najlepiej jest spuszować teraz górę, tak? No to jest dosyć logiczne. Aniżeli tam na siłę te same linie puszować, które jakby już nie mają wież. Lepiej te po prostu wszystkie z każdych stron jak najlepiej przeciwników brać i wtedy po prostu no gubią się, jak to się mówi, tak? Gubią się, kurczę. Leslie don't solo, no w sumie prawda, tak? Chociaż tutaj Leslie odkryła tą Natalię. Leslie jest słaba i nie słaba na Natalię, bo... <laughs> Bum! Już wam mówię dlaczego, słuchajcie, bo jak Leslie jest dobra, to ta Leslie cały czas spamuje ultimate'a, tak? I Natalia zazwyczaj chodzi sama, więc łatwo jest ją odkryć, tak? Ale jak nie masz tego ultimate'a lub idą na przykład dwie osoby do ciebie i ty używasz tego ultimate'a i po prostu czasami jest tak, że atakujesz Leslie, a ktoś idzie z drugiej strony, bo on widzi, że tego ultimate'a skastowałeś, nie? I to wtedy kończy się źle. No ale generalnie no to jest spoko, tak? Że możesz jakby odkryć Natalię i się przed nią obronić, wrócić na przykład pod wieżę, tak? Więc to jest spoczko. No i słuchajcie, no taka myślę, że przyjemna giereczka do oglądania. Nowa postać taka rzadko kiedy brana. Ja jestem, słuchajcie, osobiście zdziwiony. Nie jestem graczem Alfa, ale po prostu jestem zdziwiony, bo wcale nie było tak źle. Jestem ciekaw, jakie obrażenia zrobiłem i czy w ogóle... Wow! Dobra, okej. To było niezłe. Po prostu, kurwa, wow.